Co, sprawdzasz, czy chcesz? To ja nie lubię, bo to ma... Nie można zmienić trybu. Chociaż biorę ją. Pierdzielę. Myślałem, że to jest Scar, wiesz? Scar jest słaby moim zdaniem.
Lecimy.
Ja z kosą biegnę szybciej. O! <laughs> Nie ma tu żadnych bomb. Jest.
Works for me. Hands up! Reloading!
Jest to ogień, biorę ogień. W środku jest coś ciekawego. Jest Deagle, biorę Deagle'a.
Ow, man, ow! Why you shooting me?
Au, au!
<laughs>
Jakieś odpalone są te zombie.
Whoa, whoa! Don't shoot, it's me!
Jakieś odpalone te zombie są. Nie, w tej kampanii biegną, nawalają, biją nas. Nie powinno nas bić. Nie ma, tu nic nie ma. Tam jest ta dróżka.
We can get to the river from here. Charger! Francis!
Dobra, lecim. Parararira. Jest nasz safe house tam. Czyli bronić ten z lewej. Na łódź czekać. Jedna osoba na miniganie, nie? Znowu. Jesteś w ogóle?
Co, idziesz na
Cover me.
Nic się nie odzywasz.
minigana, czy ja mam iść?
Jak chcesz, obojętnie.
We got weapons over here.
Ja się wychilowałem już.
Hello?
Jest ten, apteczki? Nie mają.
A gdzie jest ten?
Molotow mamy. Na dworze. Tam, no. Gdzie jesteś? Dobra.
Tu jest minigun.
Odpowiadam im wtedy. Gdzie jest ten? Na górze rady czy na dole? Na dole, dobra.
Go on and head out. We're ready.
Dobra. 10 minut. Bronimy się. Dobra. Ty na miniganie.
Okay, we gotta hold out until the rescue boat gets here.
Ja molotowa już przygotowany. Tutaj fajnie, bo często łatwo zabić tego tanka, nie? Bo będzie bieg z jednej strony. Tam daleko widziałem boomera.
Reloading! Molotov's here! Reloading!
Easy. Jak jesteśmy.
Ja mam pajka jeszcze.
Ja, tu jeszcze leży, no. Tu jeszcze leży jeden pipe. I pipe'a zostawmy, wiesz na co? Jak będziemy do statku biec. Bo tam będzie taki sekcja, że będzie taki statek i będzie trzeba tam dobiec do tej łodzi. Idę po naboje na dół, bo nie mam. Tank chyba.
Watch out!
Nie ma tu nabojów na dole? Co jest? O, kogoś zapali.
Nie.
Jakim? Patrz, jak on jest ukryty.
Na dachu chyba.
Ej! Zrzućcie ze mnie, dobra. Tank jest z lewej strony. Zejdź z karabinu, pomóż nam. Mam kolejnego molotowa. Tylko jest tu minus, że tutaj nie widzę amunicji. O, cię panie, mnie goni. Dobra.
Nie żyje.
Ty, jest tu amunicja? Nie ma tu amunicji, kurna. Czemu tu nie ma amunicji? Nigdzie ja nie widzę. Jestem ślepy? Czy głupi? Zobaczyć tu w szopie. Dobra, nie, nie ma, kurna.
Zobaczę w tej drugiej szopie.
Dobra, ty, chodź do nas, chodź do nas, razem, razem, razem. Na miniganie musisz jeść, na miniganie.
Dobra, idę.
Bo jesteś na miniganie?
Tak, jestem już.
Dobra. Kurde, myślałem, że to będzie amunicja jak zawsze, ale tutaj... Ja czuję, że gdzieś jest, a ja tego po prostu nie widzę, nie? Łopatą muszę walczyć. Co zrobić?
Hunter jest na dole.
Dobra, ja rzucę jednego pipe'a.
Fire in the hole!
Biją mnie.
Spokojnie, bronię cię. Bronię cię, spokojnie. Jak cię raz uderzę, mówię. Nie uciekaj od razu.
Nie mogę go trafić, niestety, bo blokuje już.
Dobra, oni żyją nasi. Spokojnie, ja tu jestem.
Wiem, wiem, tylko to był charger. Fuck, zaskoczyłem.
Płyniemy, jest już brzeg widoczny. Widzę już brzeg, kurde. Tank jest.
Grenade!
Gdzie?
Nie wiem. Gdzieś z lewej. Widzę z tyłu, tam gdzie wtedy, tam wcześniejszy był. Tak mi się Tak, uciekamy. Trzeba go zabić, bo nie przejdziemy tam. Ja mam ognia, zaraz rzucam. Ty musisz do niego strzelać, bo ja nie mam broni.
On poszedł na brzeg.
Orzesz, kurna. Rzucę tam ogień jeszcze raz.
Do wody zeskoczył do wody.
Kurna.
Dobra, idziemy. O nie, on tu, o fuck, on tu biegnie. Nie, nie, nie biegniemy tam, nie biegniemy, nie biegniemy.
Jest tu amunicja, na tyłach.
Ej, bo mnie...
Dasz radę, dasz radę. Walcz, walczcie, walczcie. Ja nie widzę nic, ja nic.
On tu, ej, bo tu jest, tak, jest, tu jest. Uciekłem, bo ja jeszcze nic nie widzę, mam żółć mam na sobie.
Tank żyje?
Holy shit. Zginąłem, znaczy leżę.
Dobra. Podnoszę cię. Healuj się od razu, jak masz.
Chwilę się.
Oni już płyną, to jak się wychylisz, to biegnij tam.
Dobra, jestem.
Dawaj na brzeg. Biegnij, wywalone w nich. O!
Oni zostali w domu.
Ty jesteś... Oni muszą tu dobiec, bo jak nie dobiegną...
Get to the boat!
Będzie trochę lipa, jak nie dobiegniemy.
Jak padną to dobrze. Grunt, żeby tank tu nie przyszedł. Ty czemu?
Zawsze możemy ich zabić.
Pomagaj im cały czas. Czemu ty nie pomagasz? <laughs> Ten stoi sobie. O, kurde no. Trzeba im pomóc. Ja tu strzelam, walczę, wszystko wystrzeliwuję. No pięknie. Kolejna kampania z głowy. Osalali uciekli. Jeszcze zostało nam kilka. Chyba z 4, 6 albo 5. 5 albo 6 kampanii nam zostało. Dobra. To co? Żegnamy się. Ty się żegnaj.
Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i elo elo.
Bye, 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 bye.